Trasa wzdłuż Lazurowego Wybrzeża ma bardzo wąskie pobocze, dlatego pilnuj toru jazdy. Zakręty będą pojawiać się jeden po drugim.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie podczas pojedynków. No i są to pojedynki GT trójek, czyli znowu widzimy się z Audi R8 naszą.
Wielokrotnie bywałeś na tej trasie, możesz więc czuć się tu pewnie.
Nie ma tak łatwo. No, brawo, Lorenzo. Sam żeś się rozwalił, haha. I dobrze ci tak. Zaczynamy od chamskiego przywitania. Znaczy od wypadku, no. Ale tak jak wspominałem kiedyś, że... Znaczy chyba nie wspominałem, tylko sobie w myślach myślałem, żebym ja więcej nie musiał jeździć tymi samochodami. No i niestety sprawdziło się to, że jednak muszę jeździć tymi samochodami, że muszę przejść znowu 3 rundy, 3 pojedynki i to jeszcze na trasie bardzo długiej, 10-kilometrowa trasa Lazurowego Wybrzeża. Może jest i ona bardzo malownicza, ale jest też i bardzo trudna, no. Jest to, czego się tak naprawdę obawiam od tej trasy, że ona będzie bardzo ciężka do przejechania pod względem tego auta, ale dobrze jest to, że tutaj nie ma zmiany przyczepności, takiej zmiany nawierzchni, na którą narzekałem w tym samochodzie. Tylko tutaj cały czas tak mniej więcej jedziemy sobie właśnie tym asfaltem. Jest kilka zakrętów. Jest też i wpad do przepaści podczas zakrętu, więc czemu by też nie? Ale no zobaczymy. Zobaczymy, jak to autko się tak prowadzi w takich naprawdę godnych warunkach. Czy sprawdzi się lepiej? No chyba tak. Ale nie wiem, nie jestem do końca przekonany co do tego. Cały czas jestem sceptycznie nastawiony do tego auta. Nie wiem, jakoś mi osobiście nie przypadło do gustu. A jest, to jest problem! Fikołek. Znaczy bączek. Dawaj, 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 daję, daję. Ale zobaczcie, Lorenzo Vela nas goni znowu karetki. Ja normalnie zabiję te karetki. Przecież to jest niemożliwe. Co godzinę karetka, co godzinę. Ijo, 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 i tak ci wyjo. Już normalnie można szału dostać od tych karetek. Nie wiem, czy ludzie naprawdę tak kochają się zabijać? Czy oni naprawdę nie mają co lepszego z życiem robić i zawracać karetką głowę?
Weź się zabij chociaż raz, a porządnie. A nie, tylko karetka, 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 karetka. Ostatnio właśnie słyszałem, że babcia chciała sobie pogadać i wezwała karetkę. Ale to są starsi ludzie. Ale dobra, przejdźmy do wyścigów, ponieważ pierwsza runda chyba będzie dla nas, tak? Już za tym zakrętem, za tym nawrotem będzie meta. Naprawdę. No, nie wiem, czy bym sobie poradził, gdybym Lorenzo Velli nie wyeliminował wcześniej. Chociaż on chyba miał za zadanie mnie dogonić. Nawet jeżeli by się gdzieś zderzył.
Chyba słyszę, jak Patrick krzyczy w swoim apartamencie z radości.
Nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy nie.
Świetna robota.
No Bruno Silva, później Harrison Carter albo Lucjan. Chyba będzie trochę albo Lucjan. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, kto będzie przeciwnikiem jeszcze kolejnym. My teraz to Bruno Silva. Bardzo dobry zawodnik. No ale będziemy próbować. Próbujemy. I wygrywamy.
Trasa wzdłuż Lazurowego Wybrzeża ma bardzo wąskie pobocze, dlatego pilnuj toru jazdy. Zakręty będą pojawiać się jeden po drugim.
No bardzo wąska. Tutaj nawet czasami bardzo ciężko mają się zmieścić dwa auta. A co dopiero, a ty mi mówisz, że bardzo wąska. Tak jakbym się nie domyślił. Kolejny zakręt, ten sam. I znowu strata. To jest naprawdę. Znowu znaczy kolizja, nie strata, przepraszam, mój błąd. Strata to czasu na pewno, ale też i kolizja, strata przedniego zderzaka też. Jeju, jeju. Tak, a to jest strata kontroli i panowania nad autem. A. Dobra, jedziemy. Próbujemy. Próbujemy nie dać się wyprzedzić temu panu Brunowi. Chociaż on tutaj chyba najlepiej powinien sobie dawać, bo radę, ponieważ Transamerica Pacer, o ile się orientuję, to właśnie byli od pojedynków, jak byliśmy w Ameryce i to oni tam właśnie święcili największe zaszczyty z tych właśnie racji pojedynków, których oni tam powinni brylować. No ale jako, że to nie jest ich teren, bo jest to Europa, dokładniej Lazurowe Wybrzeże, nie, znowu nie wylatuj. No to mogą sobie troszeczkę gorzej radzić, ale Ale i tak muszę przyznać, że radzi się sobie nawet nieźle i ładnie napiera na nas. Tylko to też zależy od sekcji toru, to mnie właśnie trochę dziwi, bo w takich nierealnych sekcjach, kiedy my po prostu nie mamy możliwości lepiej pojechać, oni bardzo szybko nas doganiają. Natomiast w sekcjach, które my możemy bardzo szybko przejechać, oni jadą bardzo wolno, szczególnie to są zakręty. Nie wiem, dlaczego tak zostało to dobrane, ale tak jest. Nie wiem, może akurat nawet nie wiem, jak to AI jest zrobione, że ono tak jeździ, a nie akurat inaczej. Naprawdę, zawsze podziwiałem ludzi, którzy robią te gry, którzy potrafią je robić, bo to jest na pewno sporo roboty i żeby to wszystko zaprojektować, tą sztuczną inteligencję, żeby to jakoś dobrze tam razem działało. Nie, naprawdę pełen podziw dla ludzi, żeby to jeszcze ładnie wyglądało, tym bardziej. Jeszcze dobrze działało. Hamuj. Nie wiem, czemu wcisnąłem gaz podczas hamowania. To było dziwne. Hamuj, a ja gaz. Tak się hamuje. Hamowanie gazem. Nowa technika hamowania. By KidKobon. Muszę to opatentować. No chociaż Hitler też miał takie hamowanie gazem, ale hamowanie przyrostu populacji. Kiedy gazował. Tak mniej więcej. <laughs> To miał być żart, który nie wyszedł. Nawet smutny żart.
Świetnie.
No ale dobra, <laughs> kolejny wyścig z Lucjanem. No i cóż, kto wygra? Lucjan czy ja? Raczej stawiałbym na siebie, ale Lucjan pewnie pokaże to samo co Bruno, że będzie ciężko się z nim jeździć, ale on będzie tam gdzieś z tyłu chyba jeździł. Zobaczymy te kilka zakrętów.
Najgorszą przeszkodą są wystające skalne ściany. Omijaj je szerokim łukiem.
No i cóż, wystające skalne ściany, Ach, które naprawdę dają się we znaki.
Wielokrotnie bywałeś na tej trasie, możesz więc czuć się tu pewnie.
No i próba. Oj, zajechał drogę. A my tutaj. O! O, nie było O shit, co ja zrobiłem? <laughs> To była głupota moja. Tak powiedziałem, o, nie było kolizji, yeah, fuck, sam się zderzyłem. <laughs> No niestety tak czasami było. Kiedy już się cieszysz, yeah, a tu wielkie D. A tu wielka Danuta do ciebie mówi, nie, nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego, Danuta. Znaczy Lucjan. Nie wiem.
O, Lucjan trochę zwolnił. No to my teraz możemy przyspieszyć. Szybka partia i nawrót na ręcznym. Jest ręczny i nawrót. I jedziemy dalej, prosto. Znowu szybka partia zakrętów. I jedziemy. I znowu taki szybki zakręt, który bardzo zdradziecki. Który jest bardzo zdradziecki. Kolejny zakręt. Lekkie dohamowanie, lekkie poślizg. I jedziemy znowu. Kolejna partia, znowu wąsko. Znowu kraksa. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Nie chciało mi się hamować. No. Teraz nauczony błędami i po użyciu retrospekcji,
Panuj nad tym autem.
no to zrób tak to auto, żeby dało się nad nim panować. Nie, oczywiście teraz żartuję. No nad tym autem akurat na tej trasie jeszcze da się w miarę dobrze panować niż na Red Bullu czy na innych trasach. Chyba jednak nie. Ostatni wyścig, a to auto robi mi takie numery. Jeszcze tam Lucjan nas dogania. No Lucjan, proszę, daj mi to wygrać. Będę ci wdzięczny. Dobra. Jedziemy, to jest...
Właśnie uniknąłeś paskudnego wypadku.
Uuu, no właśnie widziałem. No niestety, Lucjan się chyba sam wykluczył. I tak oto finał chyba będzie jednostronny. Nawet możemy już chyba nawet się zatrzymać i nie dojeżdżać do mety, ale ja chcę. No znaczy muszę to ukończyć. Jak nie ukończę, to będzie wtedy kiepsko. Ale coś tam się stało, coś tam Lucjan miał wypadek, ale nie, jedzie dalej. Jednak się nie poddał. Jednak się do końca nie rozbił. Jednak zostały tam mu resztki sił i resztki silnika po tym wypadku, ale nieźle musiał tam przygrzać. Nie wiem w co, pewnie w ścianę. W skałę, przepraszam. Ale my kończymy. Piękne fajerwerki, wygrana, pierwsza pozycja. I kolejny sezon wyścigowy za nami. I kolejna wygrana. Udało się. Udało się. No, z najgorszym czasem, ale co z tego. To nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, że udało nam się to wygrać i że znowu jesteśmy w walce o finał WSR sezonu 5. O nie, już nie mogę się tego doczekać. No ale dobra, kolejny milion fanów przybywa. No i kolejny wyścig, coraz bliżej do finału.
Ach, o, nawet więcej! Czyżbyśmy dostali jakąś bonifikatę? To jest 23 miliony fanów.
Ścigałeś się jak mistrz i zdobyłeś sobie miejsce w finale. Kto wie, co przyniesie ten wyścig.
No i cóż, czyżbyśmy już mogli wziąć udział w finale? Chyba tak. To, co usłyszeliśmy przed chwilą od Patryka Callahana, tak by wskazywało. Zobaczmy. Tak, możemy już wziąć udział w finale, ale jako że chcę wam pokazać wszystkie te rundy sezonu 5, to jeszcze nam zostały dwa zadania. Czyli punkty kontrolne, punktów kontrolnych nigdy bym sobie nie odpuścił, oraz drift. Jako że na razie nie mam czasu na zrobienie wyzwań i zawodów specjalnych, ja zrobię jeden dodatkowy odcinek. Będzie to bardzo długi odcinek, ponieważ w jednym tak naprawdę zrobię to wszystko. Czyli wytrwałość, Toji, wytrwałość, wyprzedzanie. No i tutaj jeszcze do 9 zadań bij Simono, Koenigsegg, Agera. Natomiast na razie chcę ukończyć karierę. Po ukończeniu kariery dopiero zrobimy wyzwania, o ile się uda. Mam nadzieję, że wszystkie te samochody uda nam się odblokować i do zobaczenia do kolejnego odcinka, w którym to przeniesiemy się do punktów kontrolnych. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.